I kolejne rzeczy z listy. Na dzisiaj jeszcze mam szkolenie z Pythona, które będę robił, bo... Dzień dobry. No i nastała prawdziwa zima. Chyba. Jest lód. Jest coś na znak porannej zorzy czerwonej. Jest zimno. Nawet samochody się zamarz-, zamroziły. Zima. Dzisiaj jest jeden z tych dni, których nie wiem za bardzo o czym mówić i co powiedzieć, bo wczoraj ta sesja Q and A, którą robiłem, strasznie mnie wypompowała, bo po pierwsze same nagrywanie trwało około półtora godziny, a jeszcze montaż potem trwał blisko półtora godziny. I nie zrobiłem wielu rzeczy, które miałem dzisiaj zrobić, dlatego dzisiaj nadrabiam wszystko i w pracy, ale też po pracy chcę zrobić parę rzeczy, które mam do zrobienia po pracy, takich nudnych, na komputerze. Postanowiłem powiedzieć Ci, jak mniej więcej wygląda mój zwykły dzień w pracy, czyli taki dzień jak dzisiaj, gdzie nie mam za dużo spotkań z nikim, ale po prostu pracuję nad pewnymi rzeczami. Więc dzisiaj miałem telefon w sprawie konsultingu dla pewnej firmy poza granicami Polski. E, mieliśmy telefon z dyrektorem konsultingu w sprawie dużego projektu dla pewnej globalnej organizacji. Były dość ciekawe rozmowy w temacie najbliższych konferencji, które organizujemy, czyli I D C Predictions, która się odbędzie w Polsce w lutym, ale potem będą w innych krajach i szukamy teraz agendy i materiałów i ludzi do innych krajów, bo Polskę już mamy prawie zrobioną. Będą dość ciekawi ludzie występowali razem ze mną na scenie. A teraz siedzę już drugi dzień i tworzę strategię, strategię produktową na rok dwa tysiące siedemnasty dookoła chmury publicznej. I nowe produkty, budżety, marketing, jak dotrzeć do klientów, treningi dla sprzedawców, treningi supportowe, metodologię budowania produktów i tak dalej, i tak dalej. Ekstremalnie interesująca praca. I teraz nie żartuję. Bardzo ciekawe. Więc tak mniej więcej wygląda moja praca w I D C. No i plus napisałem artykuł. Artykuł, który się nazywa Nowe serwisy w A W S i tak dalej. I na końcu tego artykułu jest też link do szkolenia, które będę prowadził w styczniu jako I D C Lab, gdzie będę mówił o chmurze publicznej przez cały dzień, a nawet o trzech chmurach publicznych. No właśnie.
Bardzo mi się podoba ta praca, szczególnie dlatego, że mogę siedzieć cały dzień w kapturze. No ale czasami mam spotkania, na przykład jutro będę spędzał cały dzień z interesującymi ludźmi, więc będzie trzeba zdjąć kaptur. Będzie ciekawie. Zostało jeszcze kilkanaście minut do zakończenia pracy, więc wracam do pracy nad dokumentem, nad nowymi produktami, które będziemy robić w dwa tysiące siedemnastym roku. Więc już po pracy yy, i robię jeszcze inne rzeczy, takie nudne. Czyli po pierwsze pracuję nad takim dokumentem, który powstaje w tle, ale nie jest bardzo interesujący. To jest lista narzędzi w chmurze, która powstaje do pewnego projektu, który będzie dostępny kiedyś. Długa historia, nie ma o czym mówić. I kolejne rzeczy z listy. Na dzisiaj jeszcze mam szkolenie z Pythona, które będę robił, bo wczoraj go nie zrobiłem, gdyż robiłem YouTube'a. I użyłem takiego szkolenia, które jest organizowane przez Udemy. Kupiłem w dość dobrej promocji. I dzisiaj będę przechodził przez Conditionals, Loops and User Input, File Handling, More Functionalities i zaczniemy robić pierwsze aplikacje.
Learn about the Python basics.
I niestety przez wczorajszego YouTube'a muszę dwa zadania, które miałem na dzisiaj, przełożyć na piątek i niedzielę. Dlatego właśnie ważne jest to, żeby gdy ustalamy zadania na tydzień, nie ustalać ich zbyt dużo. Ja zazwyczaj mam trzy zadania, poza oczywiście pracą per każdy dzień. Czasami jest to jedno zadanie, czasami są to dwa zadania, ale właśnie po to, żeby w razie czegoś, gdy się źle czujemy, albo coś nam wypadnie, albo jakieś mamy bardzo ważne spotkanie, to w miejsce danych zadań można było włożyć inne, albo inne zadania przełożyć na późniejsze dni w tygodniu. Tak właśnie to działa i działa to u mnie całkiem dobrze już od dłuższego czasu. Tak więc to tyle na dzisiaj. Krótszy odcinek, bo wczoraj był dłuższy. Jestem już trochę zmęczony, ale jutro będzie lepiej. Jutro będzie ciekawy dzień, bo jedziemy w dość interesujące miejsce spotkać bardzo interesujących ludzi. Tak więc do zobaczenia jutro.